No zobaczcie, jak pięknie Gandalf kot okupuje ganek, zaznacza swoją obecność, tak. Ambrelcia go pogoniła okrutnie i się teraz ułożyła tutaj. Szukają cienia, bo zapowiada się bardzo gorący dzień. No, tak, trzeba pilnować tych basałyków, bo się okazuje, że Ambrelcia to wędrowniczka odważna. Gandalf to taki trochę cykor. <laughs> Ale lubią pochodzić sobie po podwórku, po ogrodzie, więc zawsze przy porannej kawie wypuszczam basałyki. Tak. I mam wielką przyjemność z obserwowania ich igraszek. Ja wiem, mówię o tobie, Ambrelciu, mówię. No.